Tratwa, która stąd już odpłynęła, to jest budowana według tradycyjnych metod, ale przede wszystkim też spławiana tradycyjnie, a więc bez silnika, bez innych urządzeń, które pomagały w nawigacji czy też w płynięciu tratwy. Natomiast sama w sobie posiada szereg takich urządzeń drewnianych czy prostych, ale jednak pozwalających tratwie kierować się z brzegu na brzeg, omijać płycizny, omijać wszystkie przeszkody na rzece, jak w nazewnictwie flisaków, haki, świnie, czy też zwykłe po prostu mielizny, rozmyte ostrogi, opaski rozmyte. No więc tratwa tak w ten sposób przemieszcza się, że blokuje koniec, przód jest przy pomocy bardzo dużego takiego wiosła zwanego drgawką naprowadzany na odpowiedni kierunek. Potem przód jest przytrzymywany przy pomocy bali wbijanych, wrzucanych do wody, one się same klinują i tył w ten sam sposób nakierowuje się na nowy kierunek, który obrała tratwa. Tratwą dowodzi Mieczysław Łabęcki, to jest od wielu pokoleń retman i flisak z XVII, o może XVIII wieku, tak będzie jego, przynajmniej takie zapisane tradycje się wywodzą, a Ulanów miał też największe tradycje, był taką jakby stolicą, zwłaszcza na Górnej Wiśle, flisactwa. Stamtąd w czasie, kiedy właśnie spławiano zboże i szereg innych towarów, udawali się lub bądź oni sami już byli w kontakcie. Stamtąd wielu flisaków wybierało się i podróżowało z różnych rzek, nie tylko Wisły, zaczynało swoje flisy na Sanie, na Wieprzu i tutaj później też. Oczywiście było też flisaków wielu w okolicach Krakowa, o czym za chwilę byli też i na tutaj już Dolnej Wiśle. Można powiedzieć, że rocznie około blisko 20 tysięcy ludzi, powiedzmy sobie 300-400 lat temu płynęło Wisłą, zwłaszcza na wiosnę z towarami do Gdańska, ale też i po drodze, bo na przykład sól z Wieliczki rozwożono po całej trasie, gdzie pozostałością po tym są nazwy solec, które były składem na przykład soli. Kolega zresztą też bardzo ciekawy, możecie zapytać, tam jest, płynie taką łupinką z solą z Bochni do Gdańska, więc to też jest jakby trzeci jeszcze flis. No tratwy, jak mówię, uciekła już, oni muszą wychodzić rano, korzystają z każdej dogodnej sytuacji, czyli rano jest bardzo spokojna woda i to bardzo dużo pomaga, bo retman, jak to się mówi, czyta wodę, ale jeżeli się bardzo marszczy, jeżeli się Wiatr wieje, to jest to trudniejsze, a musi to robić, bo tratwa płynie tylko w jednym kierunku i każdy błąd może się skończyć końcem po prostu takiej wyprawy. Na szczęście zawsze udało się nam wyjść i tutaj chłopakom z Ulanowa, flisakom z każdego niebezpieczeństwa. Natomiast, no i co? No i oczywiście no to też jest taka rzecz, że o ile pływanie drewnianymi łódkami w jakiś sposób odbywa się na Wiśle, to tratwa jest rzadkością. Jest rzadkością chociażby dlatego, że stopni retmańskich takich w zasadzie nie nadaje się, to w tej chwili to się troszkę inaczej nazywa. Elementy łączone, spław elementów łączonych, to tak się nazywa, ale to jest bardzo rzadki stopień na rzece i umiejętność. I dlatego w zasadzie ten flis jest powtarzany bodajże po 19 czy 17 latach, kiedy wcześniej też taki flis był z Ulanowa wykonany. Tutaj rzeką Wisłą, która jest znacznie trudniejsza. Odbywają się takie flisy i ten pan Mieczysław Łabęcki i flisacy z Ulanowa podróżują Odrą rokrocznie, blisko kilkanaście razy. Tam tratwa jest jednak holowana ze względu bezpieczeństwa i przez holownik, tak? Natomiast też jest budowana tradycyjnie. Tutaj jest, ten flis ma ambicje, ale zarazem taki jest odbyć się właśnie tradycyjnie i to jest jakby wielki ich wyczyn. Natomiast przed nami jednostka to jest galar krakowski, troszkę pomniejszony w swej budowie względem pierwowzoru. Takich galarów jeszcze powiedzmy 70, a na pewno 80 lat temu było w okolicach Krakowa blisko 400. Były znacznie większe, miały około 22 metrów długości, 7-8 nawet szerokości. I jeśli chodzi o te już ubiegłowieczne i XIX-wieczne tradycje flisackie, to transportowały głównie węgiel. Kilkadziesiąt ton węgla, no na większym troszkę od tego galarza, ale on i ten mógłby udźwignąć, myślę, że co najmniej 10 ton. Były usypywane po prostu, flisacy <laughs> mieli tylko taką małą budkę zwaną domkiem krakowskim albo wychodkiem przez złośliwych, gdzie mogli w jakiś sposób przeczekać trudną pogodę, czy też nawet udać się spać, jeżeli brzeg nie był za przyjazny. I takie galary podróżowały od zerowego kilometra i my też podróżujemy z zerowego kilometra, czyli od ujścia Przemszy do Wisły. To jest okolice Oświęcimia, gminy Oświęcim, Chełmek. Natomiast galary jeszcze szły troszkę wyżej i z Przemsza, więc z Mysłowic, stamtąd z kopalni ten węgiel albo na taczkach, ciężarówkach, nawet taśmociągach był skierowany i takich galarów kilkadziesiąt stało praktycznie każdego dnia, załadowywane, spuszczały się w stronę Krakowa i dalej i w ten sposób zaopatrywały węgiel. Natomiast jeszcze wcześniej takie galary, bo konstrukcja jest w zasadzie niezmienna od też wielu set lat, podróżowały aż do Gdańska, z tym, że wtedy nie wracały już. Takie galary, które oczywiście w XIX wieku używano, to ciągnięto je z powrotem holownikiem parowym, jakimś bocznokołowcem, jakimś statkiem, albo też dosłownie tak zwaną tyrbarką, czyli to, co znamy pod pojęciem rosyjskim burłaczenia na przykład, to w Polsce nazwano najczęściej tyrbarką, zwłaszcza na Górnej Wiśle. Ciągnięto takimi specjalnymi ścieżkami, które ktoś musiał utrzymywać, więc wycinać roślinność i pasy, i ciągnięto taki galar z powrotem aż do Przemszy, kilkadziesiąt kilometrów. Natomiast w dawnych czasach po prostu taki galar dopływał do Gdańska i był rozbierany na budulec. Zresztą tratwa, no czym jest w ogóle, jeśli tam mówiłem o tamtej tratwie, no to jest praktycznie spław drewna, więc to drewno jest towarem samym w sobie, więc tratwa jakby sama w sobie jest towarem, ale też przewożono tam czasami jakieś towary. To drewno już tam właśnie Retman, czy też organizatorzy flisu, bo tym zajmował się nie tylko Retman, jest tym kapitanem, natomiast tym, kto organizował, to jest szyprem, a tutaj organizatorów ulanowskiego flisu to nie chcę przekłamać, natomiast na pewno zajmuje się tym miasto Ulanów, zajmują się tam władze właśnie województwa podkarpackiego i tak dalej. Więc to jest ten jakby szyper taki zbiorowy. Natomiast galar wiózł też do Gdańska, też zboże, sól i tym podobne był rozbierany. W zasadzie ciekawą rzeczą na takim galarze jest to, że te wręgi, a więc ten łącznik wygięte takie pomiędzy burtą a dnem statku. Te takie wygięte belki to są naturalne odcinki drzew, to znaczy pień i korzeń, czyli drzewa się wyrywa z korzeniami do budowy takiego galara i następnie odcina się tą część, która zwykle jest odrzucana przez tartaki, to akurat przez nas czy przez budowniczych takich łodzi jest wykorzystywana, bo tnie się kawałek pnia i korzenia i to tworzy taką naturalną, łączną wręgę nieklejoną, tylko właśnie w ten sposób pozyskaną i no można powiedzieć, że specyfiką jakby podgórskich okolic jest to, że one są pod kątem prostym, bo to są świerki, które rosną na podłożu skalnym i mają kąt prosty korzenia do pnia po prostu, dlatego są burty proste. Gdyby nie ma dzisiaj, ale <laughs> gdy znajdujemy czasami takie w wykopaliskach, czy odsłoni się gdzieś Jakiś wrak statku czy dawny, to można byłoby zauważyć, że na przykład galary takie budowane na przykład w tych okolicach albo Warszawy, burty miałyby raczej rozchylone, z uwagi na to, że takich właśnie no jest inne podłoże i nie tyle z korzenia nawet, ale po prostu z rozwidleń konarów drzew brano takie wręgi. Leśnik lub też specjalny szkutnik chodził z takim jak bumerang, <laughs> można powiedzieć, wzornikiem i po lesie przykładał do drzew, gdzie zaznaczał te drzewa, które się nadają na budowę statków, albo też modelowano drzewa dosłownie, wbijając kliny w czasie, jak rosły te drzewa, aby odpowiednio wymodelować już na przyszłe statki. Zwłaszcza że tych statków no, notowane, bo to na tym się musimy opierać, a więc w zapiskach celnych komór, czyli tych, co płacili, jak przepływali, bo musieli, no to można naliczyć takich różnego rodzaju. Mnóstwo było tych rodzajów. No to około 2000, powiedzmy, przepływało rocznie przez na przykład Włocławek, tak? Bo praktycznie większość dążyła przynajmniej co najmniej do Torunia, jak nie dalej. Natomiast galar jest taką jakby prymitywniejszym trochę statkiem była komięga na przykład, która była zupełnie taką jakby skrzynią prostokątną na wodzie. To się jakby można popatrzeć, że jest taka linia ewolucji jakby od tratwy, potem zbita już boki, potem podwinięte jak galar. Gdyby dołożyć do tego żagiel, a były takie, no to w różnych miejscach na Wiśle różnie to nazywano, więc czasami mogłaby to być krypa, można byłoby mówić jeszcze o innych statkach. No, to była taka linia tych łodzi, które nie mają dziobu jakby. Natomiast tu widzimy też obok Basoniankę. To jest taki typowy statek, co prawda nie z nami podróżujący, ale z naszych przyjaciół znamy też kolegę szkutnika, który ją wybudował właśnie w Basonii. To jest w okolicach Piotrawina, w okolicach Solca nad Wisłą, na 331 kilometrze, a on troszkę mieszka wcześniej, a więc 300 może 27. I to jest bat taki wiślany. Były jeszcze większe te baty, a więc już posiadający dziób i od nich się jakby wywodziły jeszcze większe statki, na przykład zwane szkutami, tak? To były największe statki, które pływały po Wiśle. Taka szkuta odkopano w okolicach Czerska ma 30, bodajże 5 metrów długości, 15 ton dębu zużyto i takie statki mogły pływać nawet kilkadziesiąt lat, nawet 60 lat przy dobrym utrzymaniu, ponieważ dąb no pozwala tak, konserwuje się dość długo, nie gnije. To jest z drzewa już iglastego, z jodły, świerku, Taki galar, te galary no, służyły jakiś czas, zwykle korzystali z nich ludzie no, niebogaci, a więc też drewno nie było w jakiś sposób najwyższej klasy. Ta rekonstrukcja, bo tak to można nazwać, kiedy zobaczył jeszcze bardzo pan Czesław Wójcik, mieszkający w Łączanach pod Krakowem, no to mówi, no dobrze, taki, tylko że za dobrze zrobiony, bo oczywiście chodziło o cenę, więc te wykończenia różnych jakichś elementów były może mniej tak, można powiedzieć, idealne, tylko po prostu starano się wykonać to jak najszybciej. A co do Łączan, no to właśnie to jest galar krakowski, galar łączański, a więc z kolei z flisaków w okolicach Krakowa, którzy byli zwani włóczkami. I ci, co wędrują z lajkonikiem w tej procesji, to są flisacy właśnie, aczkolwiek, znaczy oni nie są już, <laughs> ale nawiązują do tradycji flisaków, którzy gdzieś tam pokonali Tatarów, czy jakiś mały oddział. A Łączany były tuż pod Krakowem i to jest taka jakby druga stolica na Górnej Wiśle, o tradycjach flisackich i stamtąd właśnie ci pływający galarami, którzy sami z kolei nazywali się siebie, mówili o sobie galarnicy, tak? Jeżeli tutaj mówiono o flisakach albo o orylach. Oryl był taką formą może troszkę, może nie jakąś obelżywą, ale w taki sposób odnosił się raczej do niewykwalifikowanych flisaków, tak można powiedzieć, ten oryl. A flisak, no to oczywiście na łodziach było jeszcze kilka innych jakby specjalizacji, tak? Był sternik, był przednik, był skarbnik i w ten sposób jakaś taka była hierarchia na łodzi utrzymana. My pływamy właśnie od Krakowa. Wcześniej pływaliśmy, staramy się zawsze pływać tradycyjnymi łodziami. To jest 11. rok, kiedy płyniemy z Oświęcimia z zerowego kilometra żeglownego. Wisła oczywiście jeszcze od źródeł jakiś odcinek płynie, 100 kilometrów prawie, ale od momentu, gdzie jakby państwo bierze na siebie obowiązek, aczkolwiek wykonywany w różny <laughs> sposób i z różnym skutkiem, właśnie utrzymania żeglugi, to jest kilometr zerowy i do Gdańska mamy tak mniej więcej licząc 940-942 kilometry. Martwą Wisłą to jeszcze troszkę więcej. Więc to jest blisko 1000 kilometrów wspaniałej podróży i tak podróżujemy właśnie już 11 rok. Rozpoczął to wszystko i kontynuuje pan Jarosław Kałuża, który jest zwykle szyprem takiego flisu. W tym roku rozpoczął flis, ale kontynuuje go Ewa Ciepielewska, która może do nas dojdzie. Ona się z szyprem pływała wcześniej, jest malarką, jest no, Artystką, ale też właśnie może nie stąpa twardo po ziemi, ale po wodzie, bo żeby utrzymać jakoś w ryzach nie tylko załogę, ale jakiś plan podróży, to trzeba rzeczywiście troszeczkę mieć charakteru. I przez 11 lat staraliśmy się propagować wśród ludzi, spotkając się z młodzieżą, z władzami, też z różnym skutkiem. Ale to, żeby na Wisłę wracać, żeby coś na niej robić, żeby po prostu się... I powiem, być może wcześniej, kiedy pływaliśmy, zresztą często jest tak, kiedy ktoś tam gdzieś mówi <coughs> w mediach, przepraszam, że nikt nie pływa Wisłą. Pływają, tylko że prawdopodobieństwo czasami spotkania się nawet kilku takich flisów jak my, no to jest małe, no bo jeżeli ktoś płynie tydzień za nami, to my się już możemy nie spotkać. Nie ma tego dużo, ale są towarzystwa. Jest towarzystwo na przykład fajnie działające Solec, Warszawa prężnie działa, ma już takich galarów dwa, tylko postawiła jeszcze budy takie, aby umożliwić no, ludziom, których wożą, na przykład z pielgrzymką do Płocka płyną, czy gdzieś, czy dzieciom, no bo rzeczywiście jest też problem pewien. Wczorajsza burza, która nam dość dolała, my jesteśmy już jakby na to tak przyzwyczajeni, może nie, że odpornieni, ale że no trudno, no leje to leje, ale gdybyśmy nie mieli tego daszku, to dyskomfort byłby bardzo duży, więc, a nie staramy się z kolei też budować nie wiadomo jakiejś budowli na tym galarze. Natomiast on jest bardzo plastyczny, bo tak, te skrzynie można wszystkie wyjąć, daszek zdemontować, można tu postawić na tym, nie wiem, nawet stragany, można postawić scenę dla zespołu i tak jest to wykorzystywane i takim naszym zamysłem jest, żeby ten galar się zmieniał, jeżeli oczywiście chcemy. Tutaj koleżanka też z Ewą, jako że jak mówiłem artystki, to jeszcze jest pływający festiwal sztuk jakby na tej łodzi, czyli chcemy też, odbywały się plenery malarskie, filmujemy, rozmawialiśmy z ludźmi, więc z tego próbujemy montować jakieś historie. Co ciekawe, ten galar w tamtym roku, może nawet nie tyle ciekawe, co był to po prostu wyczyn, a czy ciekawy, to powiedzieć może ten, kto płynął może. On był we Francji, czyli przepłynął 3200 kilometrów, właśnie Ewa plus kilku znajomych, przyjaciół, ja też kawałek płynąłem. Blisko 160 śluz albo nawet więcej na drodze do Francji, 3 miesiące podróży przez 5 krajów, można powiedzieć. I Oczywiście mnóstwo przygód, mnóstwo sympatycznych sytuacji, ale też jest to już taka podróż, która no, w jakiś sposób jest pewnym egzaminem dla psychiki wręcz, czy już nie mówiąc oczywiście o zdrowiu fizycznym, ale dali radę. Tam się odbył w Orlanie festiwal, odbywa się co 2 lata festiwal drewnianych łodzi, gdzie rzeka Wisła, w tym sensie Polacy, byli honorowym gościem. A więc nie tylko ten Galar, jeszcze powiedzmy 10 innych łodzi dużych we Francji było. Tam oczywiście oprócz tego tych łodzi było około 200 co najmniej takich rozmiarów. Wszystkie drewniane, wszystkie z żaglami lub też na silnikach, ale według tradycyjnych metod zbudowane. I no byliśmy bardzo, oczywiście myśmy tam jeździli wcześniej, poznawszy już ludzi na Wiśle właśnie, którzy gdzieś z brzegu, ktoś nas tam i zaczęła się taka ośmioletnia współpraca, potem pojechaliśmy do Francji, a potem pokazaliśmy Francuzom, że jesteśmy w stanie udźwignąć taki, bo ten gość honorowy musi oczywiście spełnić szereg wymagań. Wygraliśmy z rzeką Wołgą i tutaj woleli zaprosić nas. Galar wrócił już na samochodzie. Teraz popłyniemy do Gdańska i też będziemy chcieli, jako że nasze założenie, żeby łódki pływały, a nie jeździły samochodami, będziemy chcieli wracać pod górę. Musimy sobie jeszcze zapewnić może zapasowy silnik, zebrać załogę. Załogi w Polsce są dość, może nieskomplikowane, ale troszkę pogmatwane przepisy dotyczące przewozu, a praktycznie nie ma też osobnej jakby klasy rekonstrukcji łodzi, takich turystyki, która by pozwalała na przykład, nie wiem, otwarcie sposób zapraszać ludzi na pokład, prowadzić taką jakby komercyjną. Tak nasze zaciągi są towarzyskie, jeżeli znajomi chcą, albo my ich najczęściej zachęcamy, bo przynudzamy przy kawie czy piwie w Krakowie i nie tylko o tej Wiśle ciągle, więc ktoś często się angażuje w ten sposób, że mówi, to dobra, to ja popłynę, zobaczę, no jak już tyle o tym mówicie. I zwykle ludzie wracają potem, a czasami nawet wręcz kupując czy budując swoje małe inne łodzie, płynąc nimi, płynąc z nami. Oczywiście to się wszystko wymienia, jednym praca, rodzina, no to nie zawsze w każdy rok nawet można sobie na to pozwolić. Ale przynajmniej tydzień to zwykle ktoś znajduje, żeby z nami płynąć.
Takich galarów jest kilka na Górnej Wiśle. Trzy dokładnie w tej chwili. I powiedzmy, że tego typu, no bo to właśnie jak w ogóle takie galary się buduje. No, nasz przyjaciel, zapalony wodniak, Wacław Witkowski, w jakiś sposób oczywiście pływał i po Mazurach, po morzach. W pewnym momencie zaczął się tym interesować, ponieważ zupełnie może przypadkiem ktoś inny chciał wybudować model szkutu. O, jako że mieszkał blisko niego, koło Wielunia, no to w jakiś sposób się tym zapalił pan Wacław i zbudował tę replikę. Ta replika tak mu się spodobała i na skutek jeszcze innych perturbacji, że została u niego. I pływa nią. I wtedy też zaczął poznawać nas, inne środowiska. A tu myśmy mówili o różnych innych typach łodzi. Zaczął to trochę studiować, zaczął troszkę te konstrukcje się jakby rozpoznawać i właśnie galar jest efektem tej pracy i spotkania z kolei też samorządu łączańskiego, tej gminy Łączany czy Brzeźnica. Tam wójt też, no tam mieszka jeszcze mnóstwo, mimo wszystko bardzo leciwych, starszych ludzi, ale jednak którzy pływali takimi galarami. Stworzono towarzystwo już wcześniej działające, postanowiono taką replikę zrobić. Jako że wcześniej nikt nie potrafił za bardzo tak dotrzeć, to tu się znalazł z kolei ten właśnie właściciel w tartaku i on to powiedział, że jest w stanie zrobić. Koszt takiego galara to jest kilkadziesiąt tysięcy złotych, więc nie jest to tak na naszą prostą taką kieszeń, ale właśnie no, gmina się do jednego dorzuciła. A później pojawiła się z kolei inicjatywa szwajcarska, która w swoim programach ochrony przyrody czy wspierania takich ochrony przyrody miała program poświęcony starorzeczom. I ten program był realizowany przez Towarzystwo Przyjaciół Oświęcimia czy Ziemi Oświęcimskiej na przykład. I tamże jednym z elementów ochrony starorzecza, ale też konserwacji jakby nie tylko przyrody, ale też w ogóle no całej kultury jakby takiej starorzeczy, to było wykonanie tradycyjnej drewnianej łodzi. No więc my z kolei zaczęliśmy z tym lobbować, aby taka łódź nie tylko stała sobie gdzieś na starorzeczu, tylko też mogła rzeczywiście służyć, a i do podróży. Jako że były to właśnie pieniądze wystarczające, to uruchomiliśmy z kolei budowę takiego galara, tak? I on jest jakby w gestii tych starorzecz, on tam Sobie też stoi, jest używany do takich edukacyjnych podróży na Górnej Wiśle, a parę razy do roku, czy też w sezonie służy też do podróży, ale to też oczywiście to towarzystwo, to Szwajcarzy bardzo zadowoleni byli, że ta łódka nie była tylko jakąś taką skromną łupinką i kopią oraz że żyje to wszystko, czyli że pełni taką funkcję, której by zwykła mała łódeczka gdzieś położona malowniczo w trzcinach nie spełniła. Zachęcamy na przykład towarzystwa w Warszawie, no to z kolei tam dołożyła się parafia, ksiądz się dołożył właśnie, złapany na haczyk pielgrzymek rzecznych i tak mu się to spodobało. Sam też w sumie i parafia, nie tylko ksiądz, no ale cała parafia jakoś potrafiła też udźwignąć jakoś tam ciężar budowy. Reszta zwykle, natomiast takie łódki, powiedzmy już te baty, często są prywatne. Często są prywatne, ale też w jakiś sposób z towarzystwami związane, no bo trzeba gdzieś przezimować, konserwować, więc wszystko to się odbywa w ten sposób. Natomiast to już jest trzeci galar, więc ten galar już jest jakby wykupiony, bo on jest z tego programu tam, ale jest wykupiony i tutaj właśnie jakoś własnościowo to już szyper, ale to już nie będę wchodził.
No właśnie, kolega powiedział, że każdy z nas ma jakieś talenty. To jest prawda, wszyscy mamy jakieś talenty, a ponieważ kochamy Wisłę, kochamy pływać po Wiśle, więc nasze talenty oddajemy w służbie Wiśle. I ja organizuję coś, co się nazywa Płynącym Festiwalem Sztuk. I w tamtym roku płynęliśmy do Orleanu. W związku z tym, że rzeka Wisła była zaproszona na taki festiwal łodzi drewnianych w Orleanie, gdzie właśnie byliśmy gościem honorowym i ta łódź Solny popłynęła z Krakowa, a właściwie z Oświęcimia do samego Orleanu. 3000 kilometrów, 3 miesiące. I po drodze organizowaliśmy jako Stowarzyszenie Volans rezydencje artystyczne na łodzi. Koleżanka Agnieszka Brzeżańska jest jedną z naszych artystek, które raz wsiadłszy na łódź już po prostu zostały zarażone całą ideą pływania i szykujemy się teraz do następnego projektu dużego, europejskiego, ale po prostu naszym pierwszą królową naszych poczynań, naszych zamysłów jest Wisła. I to jest coś właściwie taka idea, która chyba dopiero się zaczyna rozwijać. Ja płynę 11 raz Wisłą. Każdego maja, tym razem jest to czerwiec, dlatego że płyniemy razem z tratwą, bo to jest coś wyjątkowego również. I dla nas jako artystów, ludzi, którzy, no, dla których patrzenie jest bardzo ważne i to Doznania i to, co można z tego wyciągnąć. No więc właśnie płyniemy z tratwą i kręcimy, filmujemy, robimy jakieś szkice.
Jak pani ocenia przez te 11 lat ten ruch na Wiśle, ale związany z Wisłą też taki to ogólne, poprawia się, pogarsza? Jak to
Poprawia się zdecydowanie. To ludzie zaczynają widzieć jednak coś, co się robi rytmicznie w ciągu jakiegoś dłuższego czasu, to no, musi znaleźć echo, musi znaleźć oddźwięk. I rzeczywiście tak jest. Coraz więcej łodzi pływa. W różnych miejscach różnie to wygląda. W Krakowie jest trochę więcej łodzi, no ale to jeszcze jest słabe, bo nie mamy przystani. W Warszawie jest bardzo dobrze, bo w Warszawie mają port, mają gdzie postawić łódki. To jest bardzo ważne. Tutaj macie po prostu miejsce fantastyczne. Na pewno to przyniesie efekty. To, że tutaj jest taka marina i taki port, gdzie można łódź postawić. To jest bardzo ważne. No masz łódź i kurczę, co z nią zrobić na zimę, no. Także poprawia się zdecydowanie. Czystość wody jest, w ogóle to już jest od 2000 lat jest coraz lepsza. W wielu miejscach jest pierwszej klasy czystości. My się kąpiemy. Oczywiście to nie w miastach, ale po prostu już w tych miejscach poza miastami jest bardzo dobrze pod względem czystości wody. No i też o bogactwo fauny, flory. Mamy po prostu to wszystko, o czym możemy poglądać sobie obrazki w książkach. A tutaj jest na żywo. Orły, bieliki pływają, <laughs> latają nad nami, no nie? Więc ryby są, no. Jest naprawdę bogactwo. To jest nasz skarb, Wisła.